Hej, cześć! Z tej strony ja, yy, właścicielka konta o wszystkim. Dzisiaj będzie rodzin... Dzisiaj będzie Toca Boca. Mam nową rodzinkę, nową, bo stare Toca Boca mi się zresetowało. I dzisiaj będzie yy, Śmingus Dyngus. Zapraszam do oglądania. No to najpierw przedstawię Wam yy, postacie. To jest tata, yy, ma na imię Patryk i on pracuje w biurze. To jest mama Kamila yy, i ona pracuje w banku, a teraz nie pracuje, bo ma małe dziecko. To jest, yy, to małe dziecko to jest Kacperek. To jest mały Kacperek. Yy, tu jest Zuzia i ona jeździ na koniu. To dam. A to jest Antek. Yy, I oni mają tyle samo lat, bo to są, to są bliźniaki. A tu się ukrył Adam. A tu jest Maja. O! Trzeba wstawać. Jest czwarta rano. Zapytacie, co ja robię o czwartej rano? Otóż dzisiaj śmiguś dyguś. Więc patrzcie, jaką ja mam spluwę, a patrzcie, co mój brat. Ja mam takie, on ma takie małe coś. Dobra, najpierw dajemy mojego brata. Wstawaj, wstawaj. Oj. Wstawaj. No czego mnie budzisz? No wstawaj. A która jest? Czwarta rano. Kobito, czemu mnie budzisz o czwartej rano? Śmiguś dygus. O ty kujdę, czekaj, zaraz ci oddam. Ha, bo ty stałeś bankami, bańkami. A ty, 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 a ty. Hmm, co tam tak głośno u nich? Idę sprawdzić, co tam się odwala. Jesus Christ, czy wiecie, która jest godzina? Yy, czwarta rano. No, no właśnie. No, ja przepraszam was, co wy robicie? Eee, śmigus dygus? Jezus Maria, jestem cała mokra. Eee, bańko dyngus? Jezus Maria. Ja nie mam do was siły, no. Idźcie do łóżek już, już do łóżek. No ale mamo, my chcemy tatę obrać. To sobie oblejecie, oblejecie sen o normalnej godzinie. Już do łóżek. Jezu Maria, jakie ja mam nienormalne dzieci, no idę spać już. Godzinę później. Dobra, próba numer dwa. Bierzemy spluwę, moją piękną spluwę i idziemy.
Tylko żeby ich nie obudzić. Bo będzie przypał. Co Maja robi w windzie? To nieważne. Hmm, przede mną się nie ukryjesz. Ja wiem, gdzie ty jesteś. Znam twoje sny. Dobra. Ła, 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 ła. Jezus Maria, czy ty jesteś normalna? No bardzo. Jezus Maria, mam całą mokrą piżamę. A to już nie moja wina. Twoja, twoja. Idę naskarżyć, bo rodzice mi nie kupili pistoletu, no a to je kupili. Ups, troszkę przypał. Szybko ewakuacja! Hop. Nie wiedzą, że ja mam tajne przejście. Dobra. Powiem z takie, powiem takie, co? Przecież, co? Przecież ja tutaj cały czas śpię. No jak ja mogłam być tam, jak ja tutaj śpię, no nie? Mamo, tato. Jezus Maria, czego chcesz? Bo mnie Zuzia obudziła z pistoletu. Co? Dobra, czekaj, chodź. Tu nikogo nie ma. Światło zgaszaj, bo na prądzie oszczędzamy. No chyba coś mu się przyśniło, przecież Zuzia śpi sobie. Co on ma nie tak z mózgiem? O, moja, moja córeczka. Taka grzeczna. Dobra, idę jeszcze na toaletę, zanim ten... Zanim pójdę spać. Co tu się odwala? No bo Zuzia mnie obudziła z pistoletu na wodę. Wcale cię nie obudziła, bo ona śpi. Może ci się przyśniło. Ja nigdy nie, nie lunatykuję. A w wieku czterech lat jak lunatykowałeś? To było dawno. Jezus Maria, dobra, idę spać dalej. To będzie... Spanie jest łatwiejsze od rozwiązania tej łamigłówki. No i brawo, obudziłeś Kubę. Zbyt godzinę usypiała. Daj misia. I ty już idź spać. No dobra. Oj nie, ja nie idę spać. Będę tutaj siedział tak długo, aż moja siostra nie przyjdzie znowu mnie obsikać. Sobie pogram. Sobie pogram w FIFA. Mamo, co to za hałasy? Spać nie mogę. A co ty na komputerze robisz? No, bo okazało się, że mam pracę domową na jutro. Aha. A y, to wszystko przez twojego brata, y, bo mu się przyśniło, że Zuzia poszła i go oblała z pistoletu na wodę. To możliwe, w Śmigus Dyngus zawsze mu się śnią jakieś sny z wodą. Ostatnio na Śmigusa Dyngusa się w łóżko zsikał. No właśnie. No dobra, idę dalej robić to zadanie domowe. Bo to jest czwarta rano. Wiem, że jest czwarta rano, ale muszę, no. Bo inaczej nie, bo inaczej nie będzie szósteczki. No to idź. Jezu Maria, co ja z nimi mam? No nie, Kubuś?
Co ja z nimi mam? No dobra, chodź, kładziemy cię z powrotem. Siup, siup. No nie płacz już. Siup. Dobra, idę spać. To nie koniec. Ha, bo mama ma w torebce takiego fajnego... Bo mama ma w torebce takiego fajnego popita. Dobra, powoli. Jest i on. Idziemy. Dobra, kładziemy tu. Ja schowam, schowamy do szuflady. Schowam tutaj do szufladki na dole. Idziemy spać. Siup. Ale ja śpiący jestem. Idę jeszcze pospać. Kurde, dzisiaj na dziesiątą do kościoła. Ale jest siódma, dobra, jeszcze mam, jeszcze mam tak z dwie godziny snu. Nie mam wprawdzie pistoletu, ale mam bidon mamy. On jest pusty. I pytacie się, czemu ja z laptopem chodzę? No bo muszę zrobić zadanie domowe. I teraz tu wlejemy troszkę wody. Oj, nie odkręciłam. Dobra, wlewam troszkę wody. Dobra, i najpierw idziemy spsikać mojego żenującego młodszego brata. Halo, halo. Jezus Maria! Co ja mówię o budzeniu mnie? A co? Co ty mi powiesz, że całą noc grałeś w, w FIFA, a teraz masz dwie godziny snu? Y, y, y. Wiedziałam. Grał całą noc. Trzeba teraz rodziców obudzić. A nie, to najpierw budzimy Kidoski. Wstawaj, wstawaj, wstawaj. Jezus Maria, nie mi z bidonu mamy. Wiesz, że ten bidon kosztował? No wiem. No właśnie. Z okno odsłonię. Ha, jaka piękna pogoda. Tak. A ty czemu siedzisz w tablecie? Yy, znaczy w komputerze, bo muszę zrobić no, zadanie domowe na dzisiaj. A przecież jeszcze dzisiaj nie idziemy do szkoły. No wiem, ale to mamy do dzisiaj przesłać nauczycielce. A do której? Do czternastej. To teraz jest siódma, to jeszcze masz... Nie wiem ile godzin, nie znam się na matematyce. Dobra, budzimy jeszcze młodego. Jezus Maria! Jestem uzbrojony. Czy ty naprawdę chcesz mnie bańkami pokonać? Może? Chłopie, to ci się nie uda. Uda się. Widzisz, masz całe ubranie w bańkach. Dobra, idę się przebrać. Co ja z nimi mam? Dobra, odkładam mój bidon. Siup. Dobra, idziemy, jakby mnie tu w ogóle nie było.
Ej, Zuzia, co? A ty wiesz, że dzisiaj jest też Prima Aprilis? No to ty. No tak, bo dzisiaj do Brawl Stars ma wyjść nowy skin Kupa Spike. A to fajnie. No to możemy sprankować yy, siostrę, możemy ją yy, sprankować, że niby, że niby jej crush ją rzucił. No, jej crush. A w sumie nie wiem, co jest jej crush, bo ona z nim coś tam ma. A może to jest jej crush? Tego nie wie nikt. No, nawet tylko daj, daj, czekaj, muszę, oj, muszę zobaczyć ten nowy update w Brawl Stars. So, myśl, ja słyszałam, że w tle będzie Baby Shark. Ej, no rzeczywiście leci Baby Shark. No właśnie. Hmm, trzeba wstawać, trzeba się ubrać. Trzeba założyć oksy, trzeba założyć to. Trzeba jeszcze robić śniadanie. Śniadanie wielkanocne jeszcze trzeba robić. Ja się napiję bidonu. Hmm? Dziwne, co on taki ciężki? Przecież on pusty był. Wczoraj wypiłam wszystko. Ktoś mi ruszał mój bidon. Trzeba zrobić dochodzenie w sprawie mojego bidonu, bo ja tak nie zostawię tego bidonu. A ty znowu się o ten bidon wściekasz. No co to jest bidon? Wiesz, ile on kosztował? Nie. Czy pięćset złotych. Ameno. Po co ci, kobieto, taki drogi bidon? A bo ja wiem, ale ktoś mi go używał. O, rodzice, już nie śpicie? No. A czemu mój bidon jest pełny? Nie wiem. Ale wiesz, wiecie, co ja wiem? Co? Że Adam y, od czwartej rano do teraz grał w FIFA. Co? Ja mu odłączę te kable. Chodź, Kubuś, trzeba wstawać, chodź. Chodź, Kubulingo. Nie, czekaj. Nasza... Nie dytka, to... Czekaj, przesuniesz się? No. W ogóle muszę zrobić jakieś telezakupy, bo ciuchów w ogóle nie mamy. No trzeba by. Ja właśnie patrzyłam na takie ładne y, sukienki na Sinsay. No to potem mi pokażesz, dobrze? Oki, pomóc robić śniadanie wielkanocne? Y, z miłą chęcią. Oki, ja zostawić tu komputer? No pewnie. Zostaw ten laptop. Ale o której macie teraz wysłać? Do czternastej. O, to jeszcze trochę czasu, chodź na dół. Weźmiesz, y, weźmiesz trawkę? No. Bo Kubo, Kubusiu wybrał tą trawkę. Adam! Ja wiem, co zrobiłeś! Co? Ja nic nie zrobiłem. Zrobiłeś, zrobiłeś. Twoja siostra mówi, że grałeś od czwartej do teraz yy, w FIFA i dopiero teraz położyłeś się spać, a twoja siostra nigdy nie kłamie.
Hmm. E, e. Noż ja jej dam, no kurde. Ale proszę, nie odłączaj mi, nie odłączaj mi te, te y, komputera. U W, bo ja tam z moimi kolegami czatujemy na, na temat lekcji. Jak mi odłączysz, to nie będę miał jak z chłopakami o lekcjach gadać. No to już nie daję takich maślanych oczek. Pu, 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 odłączone. Nie, proszę. A za karę dzisiaj idziesz do spowiedzi. A to dzisiaj jest spowiedź? Tak, dzisiaj jest, jest taka spowiedź w tym małym kościółku w, te, w tej na wsi koło nas. To tam musisz pójść i się wyspowiadać, że kłamałeś, nie chodziłeś do kościoła, bo to ostatnio w kościele byłeś na, na święta. A wczoraj, a wczoraj, jak było zmartwychwstanie, to ciebie też nie było wczoraj w kościele. Więc dzisiaj musisz pójść na mszę i do spowiedzi. Nie, proszę, nie lubię spowiedzi, bo ja nie lubię tych księdzów tam w tym, w tym kościele, bo oni są tacy głupi. Jak to się teraz do księdza? Patrz, ci zabieram, żebyś nie mógł grać. Nie. Idź lepiej na dół, śniadanie wielkanocne szykuj. Dobrze. Dostajesz kosza? Pewnie. No ja mu dam. Ja mu dam. Sam, sam tam idę zobaczyć, co, co robią moje... Co, czy maluchy już wstały. A wy co tak w tabletach z samego rana? Ja sprawdzam tylko coś, yy, a ja mam wyłączony ten, bo mam rozładowany. Aha. No to y, mama i, i mama i rodzeństwo już przygotowują y, śniadanko wielkanocne, a wy y, no też może pójdźcie. Dobra, tylko muszę nakarmić mojego slajma. Jakiego slajma? Aj, czekaj, bo to utajnione. Dobra, dobra, to ja mogę powiedzieć. No, otwórz się. Jezu Maria, co to jest? To jest jakiś demon! Mówiłem, że nie będzie chciał tego oglądać. No ja też tak, no ja też to wiedziałam. Chyba trzeba go, trzeba go nakarmić, ale to tu muszę z dołu coś zosta- z dołu coś wziąć. Chyba ty tu zostań. A jak tata powie mamie, to tak się na niego zezłoscę. A ty już nie graj w tego Brawl Starsa, chodź na śniadanie. Dobra. Siup, siup. Tato, tak. Czy ja będziesz miał traumę do końca życia? Tak, już nigdy nie zjem jajka. Wiedziałam. O, a wy nie na dole mieliście robić śniadanie. No, my czekamy na was, bo my chcieliśmy z wami pójść. Adam na ręce, Adam na ręce. A ty co masz taką minę? Nie, nieważne, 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 nieważne. Jeśli wam się film spodobał, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie. Nara!